Sytuacja się klaruje, dalej prowadzimy rozwój naszego państwa. W tym momencie zainwestujemy bardzo dużo pieniążków właśnie w rozwój stolicy. Chcemy, żeby jak najbardziej wzrosła, a do tego muszę poświęcić trochę pieniędzy, no niestety. Mamy już aktualnie trzydzieści pięć developmentu. Przychodu nam to jeszcze nie zwiększyło zbytnio, ale zwiększyło na pewno limitkę, w której dorzucimy jeszcze tysiąc tych panów i tysiąc oczywiście w formacji infantry. Kawalerii już mamy i teraz to bijemy jeszcze tutaj jak najbardziej się da, bo chcemy. O, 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 panowie już na nas kory mają. O, mają też dużą armię. To mi się nie podoba, panowie, to mi się nie podoba zbytnio. Duża armia to jest duży kłopot. Musimy to jak najszybciej powiększyć, bo potrzebujemy, żeby to się rozrosło. Jedna z kolonii się zrobiła tutaj. Mamy ją już dla nas. I co? Przechodzimy głębiej. I jeszcze raz głębiej, jeszcze raz głębiej. O, czwarte miasto to jest w ogóle. To te czwarte miasto weźmiemy. Z kimś tu się łączymy, ale dalej nie widzimy z kim, także nas to nie obchodzi w sumie. Tu teraz też skończymy. No ale czwarte miasto jest nam potrzebne. To jest nasze miasto. Łącznie mamy dwadzieścia dwa tysiące krasnoludów dla naszych armii. To musi znaczyć dużo w sumie. Gobliny... Remove. Usuwajcie gobliny z tych jaskiń, wybić wszystkie co do joty. Ostatni punkcik w administracyjne daje nam to czterdzieści development i będziemy mogli kopać niżej. Teraz musimy tylko... Uuu, The Astra Bank. Dobra, zaraz to ogarniemy sobie sytuację. Zwiększymy mu na pewno administracyjne. Zabić wszystkie oczywiście potwory, koboldy i gobliny. Asra Bank. Ok, Asra Bank Office Yearly Tax Income się zwiększa o dwanaście. O mój Boziu, ale to duże pieniądze za darmo dla nas w sumie są. Karteli Loyalty musielibyśmy mieć, to nam zwiększy. Musielibyśmy podbić też orki. Secure the North, zabezpiecz północ. Zabezpieczymy na pewno. Dyplomata, okej, dyplomata musiałby być, okej, dyplomata i tutaj musiałby być jakikolwiek. Wrzucimy sobie kolegę, bo on nam daje misję odblokowaną. Musiałby być większy, okej, to błędnie wybrałem niestety. Szkoda. Uuu, ile koron. Przyjmijmy renesans w naszym kraju. Jesteśmy do tyłu oczywiście troszkę. To nic, to nic. Teraz sobie zapewnimy rozwój w tym kraju. Mocny. Nic to nas nie kłopocze. Trzeba wyplenić też koboldy z naszych jaskiń. Nie wiem, po co się tam zajęły. I teraz tak, tego nie możemy, bo nie mamy konstrukcji, ani budynków, ani czegokolwiek. Albo centralizacji state'u. Mm, nie mamy wolnego budynku. A, to musieliśmy zdjąć tylko. Dig. Kopać głębiej, panowie, kopać głębiej. I kopiemy. Zobaczymy, co będzie później. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak będzie już wykopane głębiej. Dobudowujemy oczywiście tam, gdzie trzeba budynki. To trochę nam to daje w sumie. Nie wiem, kto tu jest, ale będę go atakował na pewno. W tym pewnie odcinku już się uda nam to zrobić. To zaraz jest skończone, to zaraz też jest skończone. Tu już mają swoje tereny, tam nie przejdziemy. Tu mamy orki, które są w sumie na równi z nami, tylko one są na równi z nami. No, kanonierzy też są na równi z nami. Okej, to jest kłopot. Tu mamy Terra Incognita też, tym bardziej jest kłopot. sześć na plusie jesteśmy. To mamy dobry przychód w sumie. Produkcję zarzucimy sobie w kraju i jeszcze kolega tutaj zarzucimy Fort Defense albo Land Force Limit. Land Force Limit. Mamy pieniądze, stać nas na to, żeby dobudować armię, to ją dobudujmy. Zrobimy po prostu dwie armie w tym momencie i dobudujemy sobie kolejnych ludzi. Kolonia już się zakończyła i która to się zakończyła? Nie ta, ta się zakończyła. Przejdziemy kawałek głębiej. A Beautiful Hold. Możemy zgodzić się i to się powiększy. Ja się zgadzam. Możecie zbudować piękny, najpiękniejszy nawet. Cursor Skerven. Zabieramy oczywiście wszystkie te jaskinie, one muszą być nasze. Rządzimy tutaj w sumie nimi, to wszystkie muszą być nasze. One niewiele nam dają, bo niewiele, ale wiadomo, o co chodzi. Im więcej ich mamy, tym lepiej się czujemy. Potrzebujemy też jak najszybciej mieć rozwinięty przemysł militarny u nas. Musimy dominować. Kartel nas nie za bardzo kocha w sumie. Tu musi być marketplace postawiony. Tu już jest postawiony. W tym wypadku ja mógłbym wziąć nawet pożyczki. Wezmę bez oprocentowania pożyczki na to. Skończymy to i jak najszybciej ogarniemy sytuację. Marketplace i tak będziemy budowali, one niewiele kosztują. Część już spłacimy, bo nie potrzebujemy tyle mieć. I zostały dwa. Jeden zostanie nam, jedna pożyczka. Bez oprocentowania to zawsze dobra sprawa. A misja jest wykonana dzięki temu przynajmniej. trzydzieści stracimy, ale no skończymy kolonię jedną, także nie będę narzekał z tego tytułu. I co my tu mamy? Co, co to w ogóle jest za teren? Weźcie, mogę tam wejść? Mogę tam wejść, okej. Odblokujcie mi to. Co tu mamy w ogóle? Co? Czyj to jest teren? Aha, Cave Goblins. Dostaliśmy casus belli na nich. Oni mają dwadzieścia siedem tysięcy żołnierzy. Aż tac, potężni jesteście? Zwiększamy to. Following Reconquest da nam na pewno dużo i zdobędziemy permanentne claimy. Musimy teraz ich podbić na pewno. Co to jest? Gobliny są mocne. One są z tyłu z technologią. Zaraz będą dwa levele do tyłu. Potrzebujemy na pewno żołnierzy. Potrzebujemy bardzo dużo żołnierzy dobudować jak najszybciej. Okej. Nasi krasnoludowie chcą wrócić do domów, także nie będę im kłopotał. Mają tutaj wiele terenów do zasiedlenia. Bierzcie panowie ile chcecie, wszystkie są wasze, możecie zajmować ile chcecie. Nie widzę z tym kłopotów żadnych. Tu mamy całkiem nieźle wyglądającą sytuację. Spłacimy ostatnią pożyczkę, którą wzięliśmy. E, oczywiście ona nie powoduje nic, ale wolę nie mieć pożyczek żadnych. Opłacamy siódmą militarną. Jest dobra sytuacja z militarnymi. No oni mają trzydzieści trzy tysiące żołnierzy. To jest giga liczba. Przewaga nad nami spora, ale mają też małą technologię, o dwa mniejszą od nas. Czy to oznacza, że my to wygramy, czy nie? Nie wiem, sprawdzę na pewno. Dalej chyba nie mogę, nie? Iść nie mogę, tak czy owak. To jest ostatni teren, jaki mogę zająć dla siebie. I tu mamy jakieś fungi, grzyby. Dobudujemy pierwsze w życiu nasze armaty. <laughs> To będzie ok, houfnicę zbudujemy. Wow, ale wyskok dużej ilości u nas z rzeczy, agenda. Mm, pieniądze, pieniądze. Nie ma nic takiego. Marketplace'ik weźmiemy w takim wypadku. Administratywne, dopóki nie zostanie zakończone, bo Potrzebują. No dobra, mogą to wziąć, przyspieszy to produkcję na pewno. Co tu mamy? Orkowie. Ja lubię orków, także toleruję ich w mojej armii. Orkowie są silni, przydatni. To się kopie dalej, także zobaczymy później, co tam jest. Oni nas embargują, jesteśmy ich jedynym rywalem, także u nas oni będą rywalem. I też zarzucimy im embargo, na pewno zabronimy im handlu tędy. Izus Embargo. I teraz to, to nam daje plusik na pewno, bo oni tak jak i my, tak jak i oni dostają. Tylko mają mocniejsze embargo od nas niż my od nich, ale mają potężne tutaj tereny. I to jest nasze, ale my to bardzo chcemy odzyskać. No gobliny zawsze były takie, że podkradały tereny. Chcemy to odzyskać na pewno. Okej, National man taksy weźmiemy, chciałem powiedzieć manpower, to są taksy zwykłe. Prestiż wolimy, mamy sto prestiżu, nie obchodzą nas serwanci, w sumie nie obchodzą nas ich też tereny, także nie będziemy się do nich pchali zbytnio sami. Moglibyśmy Hammerhomami istnieć, współżyć, ale nie ma ich nigdzie. Chcemy na pewno te tereny zająć, wszystkie. Dyplomatę mieliśmy właśnie wrzucić dwójkowego, tylko nie mamy złota na niego. Wywal tego kolegę i zrób nam miejsce na nowego. I co? Dwójeczkę, tak? Wrzucamy. Okej, dwójeczka jest wrzucona. Potrzebujemy konkwistadora. Kazadur. Okej. No nie jest za to mocny konkwistador. Adwenturerzy dostaną dwa procent landów albo będą mieli lojalność za pieniądze. Dobra, damy wam dwa procent landów. Dalej się w tą stronę wybrać już nie możemy, to jest maksimum. W tą stronę też zbytnio. Możemy połączyć nasze armię już w tym wypadku. Mamy teraz dwadzieścia pięć tysięcy żołnierzy. Dajmy im drilla, niech sobie chodzą tutaj, niech sobie drillują w tym czasie, kiedy tu nic nie możemy zrobić. Tu marketplace'a postawimy, także na razie sobie to istnieje. Plus pięćdziesiąt local defensive damy, to też jest git. To jest naprawdę git dla nas, bo to nie zmieni za wiele dla przeciwnika, bo nie atakujemy nikogo, ale dla nas daje dużo, zwiększa troszeczkę. Możemy też zacząć budowę dalej. Marketplace'ik musimy postawić. Oczywiście ja wszędzie je stawiam chwilowo, ale mamy agendę, więc agenda daje nam możliwość postawienia jej, no to stawiamy. Potrzebujemy też więcej i więcej i więcej. W sumie ja bym sobie porobił tak, że postawiałbym sobie tych settlersów tam, gdzie mam pojedyncze te prowincje i niech one się porozwijają dzięki temu, póki na razie nie podbijamy żadnych innych. Siódma dyplomatyczna, dobrze dla nas. Nawet armia pomaga teraz to kopać. Zostało trzy procent. Już patrzymy, co to wyjdzie z tego. Ja chcę to zobaczyć, bardzo chcę to zobaczyć. Ok, mamy prawie sto procent. I jak to będzie? Ok, udało się ukończyć, jeszcze nie. Ukończyliśmy, dobra. Kudigir Hold. I to jeszcze można głębiej kopać, ok. Gdzieś tu jest to? Underground Hold. Wygląda lepiej na pewno, znacznie lepiej to wygląda. Odkopana częściowo. Tu dalej jeszcze... Aha, development pięćdziesiąt. Ok, development pięćdziesiąt, dobrze wiedzieć. Chwilowo nie mamy takich możliwości, ale mamy odkopane przynajmniej. Mamy przynajmniej odkopane. Kolejna budowa w prowincjach. Niech się robi, póki nie mamy nic innego do roboty, niech się robi. Tutaj yearly inflation mogłoby spadać non-stop, ale chwilowo wolałbym raczej wbić ósmą, militar, ten administratywną, potem militarną się zająć.
Weźmiemy sobie scentralizowaną biurokrację w naszym kraju dla w sumie spadku lokalnego developmentu, żeby mniej w to wydawać. Mamy ósmy poziom administracyjnej. Super, będziemy teraz inwestować pieniądze raczej już w stolicę. Goblin Minority Growth ponownie wróciło do istnienia. Ach, jest duże nawet. Kłopotliwe. Okej, udało nam się zwiększyć development, ale też ósmą militarną technologię. Możemy teraz mieć regiment kampy, to też nie jest takie złe. Osiemnasta tutaj jest administracyjna, bo chcemy mieć pięćdziesiątkę, żeby ogarnąć jak najszybciej sobie kopanie niżej. Jeszcze tutaj chcemy zejść jak najniżej do tego. szesnaście lat to zajmie, ale no warto odkopać najgłębsze tereny. No i mamy pięćdziesiątkę, już w końcu się udało. Możemy teraz dorzucić kolejną możliwość interakcji. Mam możliwość kopania głębiej. Digging. To jest ostatni chyba raz, czy można jeszcze niżej skopać? Nie wiem, zobaczymy. Na razie się kopie dół. Mam mały kłopot, od razu na Kudigir cofamy naszą armię. dziewiętnastotysięczna armia goblinów tutaj się pojawiła nagle z tyłeczka. Podstawa. Silna armia to podstawa u nas. Okej, mamy już chyba fine. Fine jest max, max. Okej, wybuchły gobliny. O, nie no, nie chcemy koboldów. Gobliny wybite co do joty. Co tu się wydarzyło właśnie? Pojawił nam się cały świat. Nieładnie tak. Nieładnie tak. Klan orków. Mamy oczywiście w jaskiniach, żyjemy. <laughs> Znaczy w sumie to nie są jaskinie, my nie w jaskiniach, ale żyjemy na ścianach tutaj. Hammerhome, zawieramy sojusz z Hammerhome'em. Z kim jeszcze możemy? Możemy mieć jeszcze dwóch sojuszników. A, tu nie ma nikogo więcej do zawarcia sojuszu. Minus trzynaście, jak to? szesnaście możemy mieć tylko, co się stało? Co się stało, że tak mało możemy mieć wojska? Okej, naturalny sojusznik u nas. Minus dwanaście, za dużo force limit mamy, ale dlaczego tak? Coś się zmieniło właśnie nagle. W ułamek chwili limitka mi spadła, dlaczego? Już mogłem tyle mieć. No spokojnie, tyle mogłem mieć. O, im też spadła. Okej, no to wypowiadamy im wojnę i wjeżdżamy w ich terytoria od razu. Póki im spadła limitka tak jak nam, to możemy ich zająć. O, okej, idziemy na nich jak najszybciej, zająć ich. Nie wiem, co to się w sumie wydarzyło właśnie, ale udało się. I nas też zajmują, cofamy się jednostkami. Okej, mają siedemnaście tysięcy, to też jest kłopot trochę, bo to jest dużo, wbrew pozorów. Bardzo dużo. Okej, chcieli na nas atakować, ale się zatrzymali w ostatniej chwili, na szczęście. Ich miasto padło, przejdziemy głębiej. Tutaj przejdźmy jeszcze. Wokoło zostali zaatakowani, zatrzymani w sumie. Okej, zajęte ostatnie miasta. Teraz przejdziemy sobie tam, jak najszybciej. Zajmijmy wszystkie miasteczka, jakie posiadają. Okej, tam wybuchnie armia obok. Albo nie wybuchnie? Miała wybuchnąć, ale nie wybuchła jednak. Dobra, dobrze jest. Próbują zająć nam stolicę. Na szczęście nie udaje im się to łatwo. No a my już kończymy zajmować. No to odbijemy sobie te tereny, bo to też to nie jest kłopot jakiś większy. Okej, stolica u nich jest zajęta. I teraz zabieramy całościowo, jak tylko się da. Nie możemy całego nawet, okej. Złoto oddajcie. Zabieramy. No i co, no? Tu dwunastka, ten tysiąc jeden i to pięć tysięcy w sumie usuń od razu. Ile jeszcze trzy tysiące muszę usunąć? No dobra, no to trzy tysiące usuń. I mamy fortecę całą dla nas. Zarabiamy cosik tam. Mamy do spłaty aż sześć pożyczek, gigantyczną ilość. W sumie, jak będzie kłopot, to pospłacać wszystko. Centralizacja tutaj wejdzie, dzięki czemu będziemy stracili autonomię i będzie to się polepszało tylko. I co? Oczywiście korujemy, to miasto jest nasze, ono jest duże, jest potężne.
I to są goblinie miasto. To jest goblinie miasto. Jak oni to zrobili? Zniszczona prowincja to jest niestety dla nas. Ale to nic, ogarniemy. Ogarniemy sobie. Co tu mamy w ogóle? Nic. Ogarniemy to. Nie jest taki kłopot. Weźmy pożyczki znowu, które tutaj są, ale one są z małym interestem i za nie spłacimy te, które mają duży interest. Ok, zostały tylko te z małym. To też nie jest jakiś kłopot i spłaćmy ile możemy. Dzięki czemu zarabiamy trochę pieniędzy. Rozwiniemy naszą kawalerię trochę mocniej. Jest silniejsza znacznie, siedemnaście tysięcy. Trolle, trolle, trolle. Okej, trolle lubię. Trolle są spoko, mogą być u nas jak coś. Okej, dwa Rawort dostało tutaj możliwość trolli. Trolle są spoko, supply zwiększają trochę, nie są źli. O, dyscyplinka. I to jest kto? To jest goblin. Gozwo. Ja wezmę Gozwo. Okej, on trochę bierze pieniążków, nie ukrywam. Oczywiście magiczny eksperyment poszedł źle i miasto zostało w połowie zniszczone. Fajnie, fajnie. No, bardzo dobrze się bawicie, magowie. Bardzo dobrze się bawicie. Tu nasza jest zniszczona forteca. Nie wiem, co ja mam z nimi wykombinować. Mamy pożyczki. No na szczęście się to rozwija wszystko. Orkowie zebrali się i chcieliby wprowadzić swoją kulturę do naszego miasta. No nie bardzo mi to pasuje, żebyście wprowadzali mi własną kulturę w moim mieście, jak coś, także palcie gumę. Gobliński szamanizm, możemy to nawrócić? Bo ja też nie chciałbym tego tutaj u siebie. To jest all power koszt, zmniejszymy sobie. A wypowiedzcie tutaj się. No i niestety zostaliście zmiażdżeni, zniszczyć do końca. Żegnamy panów. Te miasta wracają pod nasze ręce, także jest bardzo dobra sytuacja dla mnie, że to jest znowu moje. No i to jest oczywiście handel, także protekcja. Zobaczcie, Emporium tutaj jest zbudowane. Petition Target, to też jest git. Zwiększamy value prowincji, te już mamy pozwiększane. Niektóre, o Jezu, znowu wybuchli. Ech, trzeba ich znowu pobić. Antyczny skarb znaleźliśmy. Dla mnie to jest bardzo dobra sprawa w takim wypadku. Kupujemy Gem of Astra i on daje nam National Taxy i zwiększa nam stabilność. Bardzo dobrze, kupione. No i on teraz należy do nas. Przywrócimy kiedyś tą koronę do istnienia. Już mamy jedną z dwóch najważniejszych części. Armia orkowa została znowu rozbita, także orkowie już nie powinni sobie tutaj tak bawić, jak się bawili z nami. Dyplomatyczny kolega, na razie cię odpuścimy, kolego. Pożyczaję, bym pospłacał je chętnie. Na razie, wiesz co, nie opłacaj tej armii do końca. No i już powiedziałem, nie opłacaj, już powiedziałem, szybko poszło. Orkowie cały czas mi robią rewoltę w stolicy. Wypadł mi z tej stolicy, ona należy do nas. Czy wy nie rozumiecie tego po polsku, czy mam, mam mówić po orkowemu? Wypadł mi z tej stolicy, nie pojawić mi się tu. Okej, gobliny już nie są dla nas zagrożeniem, na szczęście. Za to Grombar już jest. <laughs> Jest gigantyczny. Możemy mieć jeszcze jednego sojusznika i to jest kto? Kanone, kanonierzy, ale mocni kanonierzy. Weźmiemy z wami sojusz i kto tu jeszcze istnieje? Covenblood. No tu jest y, Hammerhome. To są nasi bracia i siostry, także ich y, no oczywiście wesprzemy. Cave Gobliny. Moglibyśmy to zrobić, ale my raczej chcemy Cave Goblinów odmienić. Ale chwilowo nie możemy, więc zgadzam się, żeby dołączyli no po prostu do nas, no będą pracować, potem ich się wypleni. Tak to przynajmniej myślę, żeby zrobić, no bo jak inaczej? No na razie trzeba tak. Okej, już nie opłacaj tej armii. Okej, możemy dostać stabilność. Minstrel <laughs> podróżny, bierzemy kolegę. piętnaście tysięcy piechoty ponownie. Kiedyś mieliśmy dwadzieścia pięć tysięcy, to było dużo, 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 dużo więcej. No ale już nie mamy, także Liczmy się z tym, co posiadamy po prostu. Pospłacamy pożyczki i powinniśmy móc coś porobić z nimi dzięki temu. Na razie one mają mały interest, więc nie rosną, ale no trzeba by je spłacić w końcu. W wieczności tak nie mogą być. War taxy weźmiemy sobie, niech sobie będą już u nas. W razie kolejnej wojny, która na pewno nastąpi z kolegami, jak tylko minie trus. Goblińska twierdza Haras Oldhum, która kiedyś należała do nas, już jest nasza na szczęście, to trochę nam zmienia. To już jest statkowe, to tak trochę słabo. Na razie tego nie będę tworzył, raczej będę pilnował tutaj, żeby wszędzie była piąta militarna w naszych miastach. Wtedy będę dopiero bawił się. Po to, że potrzebujemy jak największą armię zbudować ponownie, a niestety wycofało nas do tyłu. O, jest w końcu nasze miasto. W końcu należysz do nas. To się kopie. Tutaj też będziemy musieli wykopać to ponownie. Okej, spłacamy w końcu. Niestety nic innego nie wykorzystamy, bo nie mamy. Drugi tysiąc budujemy katapult, który dołączy do nas. Okej, trader, jakiś tani trader. No trochę jest taniego u niego, ale nie aż tak. No ale dwójeczka to weźmiemy. No i chcemy na pewno wziąć sobie kolektywizację naszego handlu. Collect. I co jeszcze mogę zrobić do tego? I tu transfer damy. No tylko tak mogę zrobić, nic więcej nie wykombinuję tutaj. Przychód i tak nam się zwiększy trochę. Możemy stworzyć pałac, ale za mniejszą liczbę pieniążków stworzymy ten pałac. Aha, a jak? Zmniejszamy oczywiście autonomię w naszym państwie. Im więcej zarabiamy, tym lepiej, ale tu też chodzi o liczbę żołnierzy, jaką możemy posiadać. Dorzucamy kolejne artylerię. dwadzieścia tysięcy. Znowu prawie jesteśmy blisko tej armii, którą posiadaliśmy wcześniej. Nieźle. Nawracamy oczywiście też prowincję. Chcemy jak najwięcej jej mieć. Tego już w sumie nie musimy mieć. Możemy zmienić to na coś lepszego. Weźmiemy kolegę damę z powrotem, bo chcemy na pewno quality porobić i ekonomiczne bardziej. W sumie ekonomiczne. Najbardziej chcemy zrobić ekonomiczne właśnie. Teraz już zbieramy w sumie na dziewiątą profesjonalnych oficerów. Ósma dyplomatyczna właśnie została wprowadzona. No, nic tam nie zmienia zbytnio ta dyplomatyczna, ale wprowadzać zawsze lubię. I zbudujemy sobie teraz workshop z diety, którą mieliśmy. Dostaniemy szansę na to, że dostaniemy stabilność. Beautiful Hold. Oczywiście zgadzam się na to, niech będzie piękna, ale nie dostaliśmy, dostaliśmy stabilność. Jest okej. To jest kopane, to długo jeszcze potrwa, zanim się wykopie, natomiast zbieramy pieniądze, żeby to wykopać. A żeby zebrać pieniądze, musimy się postarać, bo w sumie nie zarabiamy na tyle, żeby tak szybko zebrać, a musimy jeszcze spłacić cztery pożyczaje, z czego jedna cały czas rośnie i to jest kłopot. Więc spłaćmy ją od razu, żeby potem nie była tak droga jak jest. Musimy wbić dziewiątą administracyjną. O, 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 udało się, agenda została skończona. Prestiż, super, sto procent mamy znowu. Konwersja się cały czas robi. Jak to wygląda z wiarą u nas? No, prawie wszędzie Regent Court jest, ale jeszcze mamy kilka miast, wiadomo jakich. Nie opłacam armii, no i to jest mój mały błąd. Powinienem to robić cały czas. Spłacamy oczywiście tą pożyczkę jedną. Ta armia może poczekać blisko miasta, niech się odnowi im wszystko i wtedy zaatakują. I nie zdążą zdobyć tego miasta w tym czasie. O, nawet mamy kolejny poziom, czyli dziewiąty militarnej. Możemy zmienić kolegów na Pepper and Tortoise jest git, bo to jest przeciwko orkom głównie w tym momencie, a działa będą strzelać dalej, także jest w porządku, niech to się załaduje całe. To są oczywiście gobliny, także one, o, mają, one mają mnie, one mają mnie, szkoda. Tak samo powinien wyglądać, no, nasz, niestety nie wygląda. Jest pełne już? Jest pełne, możemy atakować. Prawie przełamali mury, na szczęście się im nie udało. Magowie będą teraz prężniej działali, to dla mnie jest dobra wiadomość. Okej, skoro to już mamy ogarnięte, to jest piątka, to jest piątka, to jest piątka, dalej to miała być też piątka, ale to inne rzeczy muszą podskoczyć, czyli przykładowo to i teraz piąteczka. Kolejna będzie piąteczka, jak tylko podskoczy trochę, to możemy też podwiększyć troszkę. Dobrze, że te miasta rosną. One będą miały dużo, a my dzięki temu zbudujemy większą, większą jeszcze armię. Dodajemy kolejną artylerię, dwudziesta pierwsza jednostka, dwadzieścia jeden tysięcy już jest. Armia jest silna, wojska mamy dużo. Dziewiąta militarna to już jest, ale tutaj mamy co? O, stabilność i dziewiąta administracyjna wprowadzona. Oczywiście wprowadzam tolerancję dla orków, może bym chciał raczej, żeby tolerowane byli, tolerowani, ale raczej tak tolerancyjnie będziemy na nich patrzyli, żeby tak nie przesadzać trochę. Konwersja się kończy zaraz. Zaraz w sumie możemy zaatakować ponownie ich. Już zostało w sumie cztery lata do tego, to moja armia mogłaby się już przenieść pod granicę ich miasta starego, które należy do nas teraz. Kudigir się trochę zapadło, niestety nie podoba mi się ta sprawa, że Kudigir się pozapadało. Zwiększymy szybkość odnowy naszej armii i to mi się nie podoba, no zapadło się. O, mocno się zapadła. Coś za coś, jak to mówią, no albo kontynuujemy, albo, albo nie. Zapada się co prawda i pewnie jeszcze będzie tak trochę czasu, no ale co ja poradzę na to? No chcę kontynuować, chcę jak najszybciej dotrzeć do tych terenów. Dalej mamy Cave Gobliny też, kolejne trzymają nasze miasta. Chociaż w połowie już miasto, sześć, sześć punktów developmentu straciłem na tym. Nie podoba mi się to tak bardzo, jak tylko mogę powiedzieć, jak mi się to nie podoba. Mi się to bardzo nie podoba. O Jezu, jeszcze buntownicy. Przywróciłem miasto do poprzedniego stanu, ale to niewiele daje. Nie wiedziałem, że to będzie się zapadało. Trochę mi to kłopocze, szczerze. Nie podoba mi się ta sytuacja, że te miasta się zapadają w takim wypadku. No ale ktoś musi to odkopać przecież. Padł militarny lider. Bierzemy kolejnego, ale przepotężny Kildum. Kildum, jesteś mega potężnym generałem. Mam nadzieję, że wykonasz swoją robotę jak trzeba. Miasto już praktycznie w połowie odkopane. sześćdziesiąt procent, no trochę to zatrwa. Ok, kolejny poziom. State and Religion. Zmniejszymy sobie administratywne koszty technologiczne, albo moglibyśmy jeszcze tutaj iść, ale raczej, no raczej technologia administracyjna będzie tańsza dla nas. To trochę nam to zmieni sytuacyjnie, szczerze powiedziawszy. Nie podoba mi się znowu orkowie chcą przejąć władzę w mieście. trzynaście tysięcy orkowskiej opozycji, która zostanie zmieciona w pył pod miastem, ale oni oczywiście nie giną od razu, tylko przenoszą się dalej. Szczęście w nieszczęściu, że mamy wielką armię, bo gdyby nie ta armia, to myślę, żebym nie dał rady sobie tak łatwo z nimi. Spłacamy ostatnie pożyczaje, jeszcze dwie zostały. Dostaliśmy duży zastrzyk gotówy, co nam pozwoli na przekopanie miasta. A raczej naprawę, to nie przekopanie, to jest naprawa zniszczonego dominium. I ulepszymy oczywiście jeszcze tutaj Emporium na Market Town, dzięki czemu stanie nasz handel się znacznie silniejszy. Możemy rekrutować też e, gobliny. Niektóre miasta ich nienawidzą i wypleniają, a niektóre je, niektóre je uwielbiają i istnieją, współistnieją ze sobą. Ekonomiczne dorzucimy i mamy teraz spadek tego, fajnie. Nie Będziemy się tym zbytnio przejmowali dzięki temu. Odkopujemy nasze dominium w końcu, tak jak trzeba. Tutaj też w sumie dalej działamy. Tu już skończył nam się kłopot. Mountain Blacki mają gigantyczną armię. Niedobrze. Sojusznika większego tutaj mieć nie mogę niestety. Co to w ogóle jest? Co to są? Black Orkish. Czarne orki. Czy ja chciałbym się do nich zbliżać? No nie bardzo. Nie bardzo bym chciał, szczerze. Ale kto mi zabroni? Dobra. Jednego wycofamy kolonistę. Może stąd? Nie, stąd wycofajmy, bo to jest i tak bardzo dobra sytuacja. Przenieśmy armię tutaj i wyślimy go. Niech on to zajmuje. Bo tu jeszcze są dwie ziemie, które są niezajęte, a powinny być nasze. I tak za to płacimy w sumie. Stary hold. Okej, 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 okej. Kuldigir został starym holdem i on będzie teraz miał dużo bardziej zmniejszone koszty. No bo pięćdziesiąt developmentu to ja już bym nie przesadzał, jest gigantyczny. Stary, ale gigantyczny. Okej, będziemy teraz mieli dwadzieścia trzy tysiące możliwych jednostek i zrobimy to w ten sposób. dwa tysiące dorzucimy sobie. Wygląda to nieźle, bym powiedział. O, tutaj możemy rozwinąć dwa miasta bardziej. Dobra, idziemy w końcu skończyć quality. Przyda nam się dyscyplinka w naszych armiach przepotężnych. The Elven Pantheonic Council. Okej, idea koszt się zmniejszy. No, mi to nie przeszkadza w sumie. Podzielmy armię. Wycofajmy kolegę stąd. On jak się wycofa, to dalej to się będzie podbijało, a my to w tym momencie przeniesiemy tutaj i będziemy podbijali dwie ziemie tym jednym. Tamci niech ulepszają, my sobie poradzimy bez nich. Nie widzę kłopotu. Lepszy trader, bo tańszy i jeszcze ludzki, znaczy krasnoludzki bardziej. No oczywiście ja zawsze krasnoludzkiemu dam możliwości pracy. To jest, to jest ważne, żeby miał. Co tu mamy? Okej, dyplomatyczne dla niego. Albo on umrze, albo dostaniemy chociaż temple. Jarmon umarł, na szczęście. Ale dostaliśmy chociaż za niego katedrę jedną. O, do końca gry dostaniemy Haras Ordlum, dostanie Local Defensive. Bardzo dobrze. Ciężej będzie to odbić z naszych rąk. No tylko ta naprawa to trwa kilkanaście lat. Straszna rzecz. Powiem wam, bardzo straszna rzecz. Okej, moglibyśmy używać explosives do tego, ale to nie jest takie w sumie idealne. Ale bierzmy. Im szybciej to skończymy, tym lepiej. Wybić wszystkich, pół ludzi, monstra i tak dalej. Macie to wszystko wybić, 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 jeszcze raz wybić. Przejąć tereny. Jest wiek monstr, także i tak my tutaj nie władamy. <laughs> Niestety. O, kolejny merchant. No i bardzo dobrze. Możemy go wrzucić sobie tutaj i on też niech transferuje. Zawsze przez ten przepływ jakieś pieniądze przypłyną do nas. Także narzekam. Prawie sto procent, dziewięćdziesiąt sześć dokładniej. Chcę zobaczyć, jak będzie wyglądało to. No to już jest trzeci poziom zejścia niżej w operacji kopania. Może w końcu to będzie wyglądało, ile to ma w ogóle poziomów, nie jestem pewny. Wybić wszystkie, nawet na to nie czekać i okej, to się już kończy, tak? dziewięćdziesiąt dziewięć, okej, to mnie nie obchodzi, wynocha. Polityka nie będzie zmieniona, będzie taka sama. Skończyło się? Jest sto procent. O, nowa produkcja złota, bardzo dobrze, złoto, złoto w końcu jest. No odkop to w końcu, odkopcie to. No co się stało? tysiąc pięćset dwudziesty piąty? Nie, nie, to już się Kuldi, okej. After many years of effort, we Okej, skończyli kolejne tereny. Aha, to jeszcze niżej schodzi. Jeszcze, jeszcze niżej. To nie jest tak proste. To będzie chyba schodziło wiele, wiele, wiele miejsc niżej. Wow, local development koszt zmniejsza się o sto pięćdziesiąt. To w ogóle jest gigantyczna suma. Mhm, gigantyczna suma. Weźmy to, rozwińmy. Mamy sześćdziesiąt. Rozwijamy infrastrukturę jeszcze w tym mieście. I możemy kopać niżej jeszcze. Skopmy to. Nie widzę kłopotu, skopmy to. Pożyczek nie mamy, także weźmiemy sobie nieoprocentowaną, bo taka jest najlepsza. Pyk, pieniądze już mamy. Bo nie chcę innej, no mówię, to są kłopoty takie, jak będziemy brali inne. No i kopiemy. Kopiemy niżej, jeszcze lepiej, powolutku. Spłacać na razie ich w sumie nie muszę. Na razie naprawiamy tutaj też miasto. Używajcie kogo chcecie, macie siedemnaście lat na to, żeby to naprawić, czyli ogólnie wbrew pozorów bardzo potężna prowincja, bardzo potężna prowincja. No i przywróciliśmy nasze miasto w sumie do pełnego panowania. Mamy już dwie pełne armie. No i mamy też złoto w końcu, także będziemy mogli... O, płacimy teraz sobie instytucję, przejście na kolejną instytucję. No i jesteśmy na tyle bogaci, że możemy sobie z tym działać. Spłacimy oczywiście też pożyczki, one są drogie, ale bez kłopotu. Dewastacji trochę zyskaliśmy, ale kolejne pożyczki będą spłacone. Jeszcze dwie zostały. Powolutku, panowie, powolutku. Okej, mogą prością nas wręcz, będą nam płacić, zgadzam się na to, wpuszczę do was to. My i tak jesteśmy szaleni w tym, co posiadamy, dlatego mi to nie przeszkadza kompletnie, a wam to pewnie przyda się. Hammer Home ogólnie ma bardzo dobre u nas relacje, a faworków mamy sześćdziesiąt pięć, także to wygląda nieźle. Z większych sojuszników chyba mieć nie mogę. O, mogę, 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 jeszcze większego. Marhold. I mogę go nawet wziąć za sojusznika. O, patrz panie. Bierzemy. Kill them all. Oni mają granicę z nimi, zbytnio nie bardzo, nikt nam nie pomoże. Czemu? Debet, Hammer Home, debet. Nie wszyscy są w debetach, ej, to nie wygląda za dobrze dla nich. No my cały czas miasta budujemy, no ogólnie nasze państwo, jako to, że jest małe, to nic nie zmienia kompletnie. Jesteśmy bardzo, bardzo bogaci i potężni w tym temacie. A tu mamy złoto też, to też jest gigantyczna dla nas ilość bonusów. Myślę, że myślę, że ten odcinek zakończy się bardzo ładnie, jak skończymy już to złoto. O, Gold Depletion Chance Modifier, czyli zmniejsza się efektywne kopanie, zmniejszy się szansa, że się zapadną kopalnie nasze. Bardzo mnie to cieszy. Ej, naprawdę bardzo mnie to cieszy. Wiecie, jakie to dla mnie problemy sprawiało? Ja się czasami obawiam takich rzeczy, ale to nic. Powinniśmy zabezpieczyć północ, tylko zabezpieczenie północy równa się z wojną z orkami, którzy mają sto tysięcy wojsk. My mamy bodajże sześćdziesiąt tysięcy, no nie mają ponad sto dwadzieścia tysięcy. Grombar jest gigantyczny. Na szczęście Grombar jest zacofany. Mimo wszystko my nie jesteśmy tak bardzo potężni jak oni, ale Grombar to są orkowie, także jestem ciekawy, co z tym Grombarem wyjdzie. Giga, giga potężny jest Grombar. Mhm. Chwilowo nas nie widzi za cel. Musimy jak najszybciej dążyć do tego, żeby być jak najpotężniejszymi. No ale my panujemy w górach, tutaj w ogóle też jakieś orki są. Moglibyśmy zaatakować je. One są pewnie zacofane, tak są zacofane. A jak te miasta wyglądają? Co wy macie? To są nie nasze miejsca, ale coś ich tam mają.
O, niewolników mają. I atakowani byliby z dwóch stron. Ja bym bardzo chciał zaatakować gobliny i wyplenić je do końca, ale jak widać nie mam takiej siły. Przebiłbym się do tego miasta w końcu, ale oni im pomogą. Oni mają giga armię. My no niestety aż tak potężni jeszcze nie jesteśmy, dlatego moglibyśmy się w dół przebijać. Za to tutaj też w sumie nie jesteśmy jacyś mega potężni. No tu by było najlepiej. On ma debet, więc nam nie pomaga, dlatego. Ale my mamy mocną przewagę. Severet R, no jest silny bardzo. Jest bardzo silny, ale są słabsi od nas. Atakować czy nie? W sumie myślę, że wojna będzie ok. Wojna z orkami w następnym odcinku. Klasyczek. Także zostawcie suba i widzimy się niedługo. Trzymajcie się, heja.